Dzień dobry i szczęść Boże. Witam serdecznie w piątek, piątego lipca. Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak Pan Jezus powołuje grzesznego Mateusza, aby głosił Ewangelię. Powołuje słabego człowieka i uzdalnia go do tego, by podjął wielkie dzieło głoszenia Słowa Bożego. To jest niesamowite. Właśnie Jezus nie powołuje godnych, nie powołuje sprawiedliwych, nie powołuje wyjątkowo obdarowanych, lecz obdarowywuje powołanych. Usprawiedliwia grzesznych. Wiesz, na początku On bierze ciebie takim, jakim jesteś, a dopiero później, kiedy cię już powoła, kiedy cię przyciągnie, przemienia cię i używa. I dlatego w tej Ewangelii, którą dzisiaj Kościół nam daje do słuchania i wcielenia w życie, jest takie zdanie. Jezus mówi: nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. O, to jest klucz. Jezus szuka słabych ludzi, którzy Mu zaufają. Jezus szuka tych, którzy nie ufają sobie, nie myślą, że są samowystarczalni, tylko czują, że są słabi, grzeszni i potrzebują wsparcia, potrzebują Mesjasza, potrzebują Jezusa. I wtedy Jezus wchodzi w taki układ. Jeżeli jesteś pokorny, jeżeli faktycznie potrzebujesz mnie, pójdź za mną, cieszę się, a ja przemienię twoje życie. Tak więc powołuje słabych, a później ich umacnia. To jest klucz, to jest droga Jezusa. I moi kochani, chciałbym dzisiaj w tym odcinku dać takie świadectwo troszeczkę z autopsji, pewne przeżycie wam opowiedzieć, które właśnie pokazuje, jak Bóg powołuje do pewnych rzeczy, do głoszenia Jego słowa, do czynienia dobra, do służby, do, do podejmowania pewnych dzieł miłości i miłosierdzia. Okej. Moi drodzy, te proste słowa nasze, ten kanał na YouTubie i ta społeczność prawie już dwóch tysięcy ludzi, yy, którzy są uczniami Jezusa i chcemy podążać za Jego słowem i później wcielać je w życie, to wszystko zaczęło się rok temu. Moi drodzy, kiedy byłem w Rzeszowie, i to takie świadectwo chciałbym wam y, y, powiedzieć. Y, kiedy byłem w Rzeszowie, byłem związany z kościołem baptystów, z protestantami. Tam odnalazłem pokarm dla swojej duszy. Tam wzrastałem. I u tych chrześcijan baptystów uczestniczyłem w spotkaniach biblijnych. Bardzo głębokie, bardzo piękne medytacje biblijne, studiowanie Słowa Bożego, a później wcielaliśmy je w życie. Wszystko to było zatopione w modlitwie. Także Pan nas tam kierował w czasie tych rozważań, uczył nas, no i przemieniał. I moi drodzy, czytaliśmy na rok temu dokładnie na jednym ze spotkań biblijnych list świętego Jakuba. I tam w czwartym rozdziale, w siedemnastym wersecie było zdanie, które mnie sparaliżowało. Ja byłem na tym spotkaniu, karmiłem się tą dyskusją, rozważaniami, no, czułem, że, że Pan mnie tam formuje, ale nagle, kiedy czytaliśmy ten list Jakuba, to jedno zdanie tak mnie dotknęło, że ja straciłem po prostu grunt pod nogami. Ja poczułem się, jakbym, jakby mnie Pan postawił pod ścianą. Ale w taki sposób, że poczułem się powołany, przynaglony, nieosądzony. A zdanie cztery siedemnaście brzmi tak. Jeżeli ktoś nie czyni dobra, który potrafi czynić, ten grzeszy. Patrz, jakie słowo mocne. Jeżeli nie czynisz tego, co lubisz, co kochasz, co ci wychodzi, to grzeszysz, zaniedbując coś, co jest twoje, coś, co jest piękne, co jest y, takie dla innych może pomocne, y, co rozwija. Jeżeli zaniedbujesz to dobro, które potrafisz czynić, grzeszysz. I moi kochani, to słowo mnie sparaliżowało. I ja poczułem konkretnie, o co chodzi Jezusowi. Ja poczułem konkretnie, że On mnie upomina, mówi: Michał, przestałeś głosić Ewangelię. Michał, przestałeś głosić moje słowo. Dałem ci charyzmat, namaściłem cię do tego, aby ewangelizować, aby głosić Ewangelię, a ty zaniechałeś i tego nie czynisz. Więc jeżeli nie podejmujesz tego, co czynisz dobrze, czego cię nauczyłem, to grzeszysz. I tak mi Jezus powiedział na tym spotkaniu we wspaniałej wspólnocie w Kościele Baptystów w Rzeszowie. I moi drodzy, to słowo mnie przeszyło jak miecz obosieczny. I się poddałem od razu. W parę sekund po tym, jak Pan mi to objawił, mówię: Jezu, wybacz, przepraszam, faktycznie zaniedbałem głoszenie Twego słowa. I moi kochani, minutę po tym Duch Święty dał mi natchnienie Co mam czynić? Załóż kanał na YouTubie i zacznij komentować Ewangelię. Czyń to, do czego cię powołałem. To, co ci wychodzi. To, w czym jesteś dobry. Czyń to. W imię Jezusa, bo to jest Jego wola. I moi drodzy, to jest takie moje świadectwo. Po tym spotkaniu biblijnym powstały proste słowa. Ja wróciłem do siebie do domu, padłem na kolana i mówię: Jezu, dobrze, jestem gotowy. I parę chwil po tym, parę dni po tym ruszyły pierwsze odcinki. Jeżeli ktoś przewinie kanał tam trzysta sześćdziesiąt pięć do tyłu, to zobaczy te pierwsze odcinki, kiedy nagrywam jeszcze bez koloratki, ale już głoszę to samo słowo. Głoszę to samo słowo w imię Jezusa z tą samą mocą Ducha Świętego. Moi kochani, i na końcu taką radość jeszcze powiem. Ach, dobrze, dużo o sobie, mea culpa, wybaczcie mi. Dzisiaj byłem na, na pogrzebie, głosiłem też Słowo Boże na, na pogrzebie. Przyjechało bardzo dużo ludzi, ponieważ zacną kobietę odprowadzaliśmy na miejsce doczesnego spoczynku. Było prawie sto sióstr zakonu, było wielu księży i głosiłem tam słowo. I moi kochani, pochwalę się tym. Jest już po mszy świętej, schodzimy do zakrystii i nagle podchodzi pewien kapłan. Wspaniały, dostojny, mądry profesor z Lublina. Dochodzi do mnie tak: Michał, a ponieważ się wcześniej przedstawiłem, bo, bo mnie nie znał. Tak, Michał, na tym kazaniu to tak jakbym słuchał Rysia. I moi kochani, Ryś, przepraszam, to chodzi o kardynała, kardynała Grzegorza Rysia. To jest mój biskup. Więc ja, kiedy usłyszałem ten komplement, kiedy usłyszałem to słowo, jejku, tak mi się dobrze zrobiło, taki byłem dumny, podziękowałem temu księdzu, bo to taki zaszczyt usłyszeć taki komplement, że słuchając ciebie, tak jakbym słuchał Rysia, czyli mojego kardynała biskupa. Wow! I mówię sobie później w myśli, no tak, Boże, bo my mówimy o Jezusie. Tak więc faktycznie mamy ten sam wspólny mianownik. Głosimy po prostu słowo, czystą Ewangelię. Ale yy, dziękuję yy, temu księdzu, że, że tak yy, to zauważył. Ja się bardzo cieszę z tego, że, moi kochani, robię to, do czego mnie powołał Jezus, do czego mnie uzdolnił. Ponieważ ja sam z siebie jestem bardzo słaby w cnotach, ale charyzmaty dostałem od Boga. Nie mówię, że nie, ale to są od Niego darmo dar, dane dary, nie? I w tym Jakuba cztery siedemnaście mnie upomniał. Jeżeli nie robisz czegoś, do czego cię powołałem i uzdolniłem i robisz to dobrze, to grzeszysz. A ja nie chcę. Nie chcę grzeszyć. Chcę podjąć to, do czego mnie Pan powołuje. I dlatego, widzicie, rok temu powstały te proste słowa i chwała Jezusowi za to, że y, że mnie powołał i, i że powołuje słabych i dopiero później ich uzdalnia. Nie powołuje uzdolnionych, ale powołuje słabych i ich później uzdalnia. Do głoszenia z mocą, do czynienia cudów, do czynienia miłości i miłosierdzia. Moi kochani, i na koniec krótka piłka. Do czego Ciebie Jezus powołuje? W czym Ty jesteś dobry? W czym Ty jesteś doskonała? Pomyśl, czy czasami nie zaniedbujesz tej ścieżki? Bo słowo mówi ostro. Kiedy zaniedbujesz dobro, które jest Tobie przeznaczone, grzeszysz. Czyli nie oddajesz Bogu chwały, nie pełnisz Jego woli. Moi kochani, nawracajmy się. Tak jak Jezus powołał Mateusza, słabego grzesznika, a później zrobił z niego ewangelistę, tak jest i z nami. Nas tak samo wypatruje, powołuje, a później czyni z nas uczniów i nas uczy, a później posyła. Moi kochani, niech Pan będzie z nami wszystkimi. Pięknego piątku i do jutra. Z Bogiem!